Witam Was wszystkich bardzo serdecznie.
Wiesław witam.
<laughs> I tam jeszcze jest mamusia. <laughs> Schowała się. Jedziemy na pole podlewać. Godziny są wczesnoranne, jest godzina siódma. Dzisiaj prawdopodobnie znowu będzie grzało. Niebo jest błękitne, nie ma chmur, nie pada.
Odcinek znowu był.
No i niestety trzeba podlewać. Gdzieś tu była ta malina. Jest, jest pierwsza malinka. Jaki zapach. Smak pierwszej maliny bezcenny. Tu będzie zaraz komisyjne jedzonko. Mąż już wziął się za podlewanie. Mężu, chodź tutaj malinkę próbować. Babcia dostanie kawałek, ty dostaniesz kawałek.
Malinkę to ja ci mogę zrobić.
Też. Ale to później, poza kamerą. <laughs> Chodź tutaj.
No nie wiem,
<laughs> Chodź tutaj. No co nie ma się czym dzielić? Jest się czym dzielić.
mój swój kawałek scytuję na ciebie.
<laughs> Nie, masz tutaj malinkę. Próbuj, oceniaj jej smak.
No,
<laughs> Nium, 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 nium.
a dobra, to jest, to jest ciężkie, bo ci zaraz do buta naleję.
No tu ma! <laughs> Do buta mi nie nalewaj. Mm. Smak pierwszej maliny nieoceniony. Jeszcze dla babci kawałek. Babcia teraz nagrywa, mamusia. Podlewamy dzisiaj konewkami. Mamy założone nawodnienie kropelkowe w paprykach i w pomidorach, ale dzisiaj chcę pomidory zasilić humusem kolejny raz, bo to już jest czas je dokarmić. I posypię troszeczkę, właściwie do wody dam popiołu drzewnego, żeby mi nie wystąpiła sucha zgnilizna, bo dosyć dużo jest komentarzy, że na pomidory wchodzi Wam sucha zgnilizna. To jest nic innego jak brak wapnia. Mamy warunki pogodowe niesprzyjające, są upały, które ograniczają, ograniczają przepływ wody, a co za tym idzie, jest ograniczone przyswajanie wapnia, nie wapna, tylko wapnia przez rośliny i występuje sucha zgnilizna wierzchołkowa. Jak to uzupełnić? Można dać popiół drzewny pod korzeń, podlać, można zrobić oprysk wapniem, są różne preparaty do kupienia w ogrodniczych, także idźcie sobie, kupcie. Ewentualnie można zrobić skorupki z jajek, ugotować jajka bądź skorupki w wodzie <clears throat> i robić taki oprysk, przy czym tych skorupek musi być dużo ugotowanych.
Ja zazwyczaj jak robię, to nazbieram sobie tych skorupek z pół, dosłownie z pół kilograma, zalewam dwoma litrami wody, ugotuję to i wtedy bez rozcieńczenia robię oprysk. Także tutaj ja w opisie Wam podam, jak właśnie zrobić proporcje tutaj tych skorupek, także kliknijcie sobie palcem i będziecie mieli. Dlatego dzisiaj podlewanie <laughs> konewką, konewkami, bo chcę tutaj wprowadzić humus. Humus, on ma takie resztki drobne, drobne frakcje i zatyka później mi tutaj wszystko, dlatego nie mogę puścić. I w tym momencie właśnie padł mi mikrofon. Coś mi się psuje, przeszłam teraz na mikrofon drugi. Jest on troszeczkę gorszy, ma gorszą jakość. Fakt, fajnie ym, niweluje skutki wiatru, ale głos jest taki, taki bulgotliwy, no ale niestety posiłkuję się tym, co mam, muszę zainwestować w mikrofony, bo ten, który miałam naprawdę fajny, to coś mi się z nim stało, przerywa mi w ciągu nagrania, a ten niestety głos jest nie taki, jak ja bym chciała, nie jest czysty. No i tutaj właśnie to, co mówiłam, podlewamy humusem. Zobaczcie, ja tutaj będę przelewać sobie na zrębki. On jest dosyć taki gęstawy, brudzi, ma taką e, drobniutką frakcję i gdybym ja to puściła tutaj teraz przez linię kroplującą, niestety zatkałoby mi. I tak do konewki tutaj nalewam i podlewam sobie każdą roślinę. Jest to troszeczkę pracy, jest ciężkawo, no ale jak się chce mieć, to trzeba robić. I tutaj tak o, mamy tysiąclitrowy baniak, Mauser. I do konewek mąż nalewa, ja nalewam i jedziemy równo obydwoje. No a jak nie ma, powiedzmy, zasilania, bo też humus jest bardzo ważnym takim e, nawożeniem, jeżeli chodzi o pomidory i o paprykę. Jest to całkowicie naturalny preparat produkcji dżdżownic. Zresztą większość z Was na pewno wie, jak powstaje humus, a kto nie wie, można sobie doczytać w internecie. Filmików na ten temat jest bardzo dużo. Oj, bo mi się coś tu przelewa. Dobra. I teraz odnośnie pomidorów należy je dokarmiać tak raz w tygodniu delikatnie, żeby one tego pokarmu miały. I opryski, opryski aspiryną. Często pytacie o oprysk aspiryną. Jeżeli coś się zaczyna dziać z pomidorami czy z czymkolwiek, to jedna tabletka aspiryny na litr wody. Jeżeli zapobiegawczo, tak jak tutaj u mnie teraz nic się nie dzieje, No to jedna tabletka na pięć litrów wody. Aspiryną można opryskać dwa, trzy razy w sezonie, nie więcej, bo nie ma takiej potrzeby. Ja z reguły robię oprysk dwa razy, raz jak są małe rośliny, później po wysadzeniu drugi raz, a dokarmianie no to już jest częściej. Tutaj dokarmiam właśnie w postaci humusu, jak również tutaj też stosuję później gnojówkę z pokrzyw. Przy czym o, jeżeli chodzi o pomidory, to musicie też wprowadzić dokarmianie potasem, bo pomidor w fazie, gdy już owocuje, on potrzebuje bardzo dużo potasu i tutaj trzeba pamiętać, aby tego potasu pomidorom nie zabrakło, tak samo jak i wapnia, bo później dochodzi do suchej zgnilizny, a brak potasu niestety wpływa na to, że owoce będą opadały, mogą opadać, kwiaty mogą opadać i też będzie taka na pomidorze przy ogonku, przy nasadzie będzie, jak ja to mówię, <laughs> żółta piętka. Paprykę tutaj teraz polewam, będzie odcinek o papryce, bo dosyć dużo osób prosi właśnie o odcinki z papryki. On pojawi się lada dzień, jak nagram. Teraz mam za dużo pracy, żeby gdzieś tam skupić się na papryce, ale postaram się nawet może dzisiaj jeszcze nagrać, bądź jutro i taki film się pojawi. Tutaj mam paprykę. Nie wiem, jaka to jest odmiana, musiałabym poszukać, bo gdzieś miałam zapisaną, ale zapomniałam jakoś, że to jest papryczka ostrzejsza i tak przyniosłam już jedną, bo ona już jest dojrzała i mówię, wezmę, spróbuję, bo lubimy paprykę na surowo. Jak sobie spróbowałam, słuchajcie, białka ścina, papryka jest ostra, ale to powiem w odcinku o papryce, jakie mam odmiany, bo akurat nie te mi się zachowały. Całkiem inaczej sobie podpisałam i akurat co do papryk, to wiem, które są które. Mąż podziwia cebulę. Razem tutaj ją sadziliśmy. Urosła bardzo duża, to jest ta zimowa. Ta będzie wyrywana, będzie ważona, jest piękna i dorodna.
Od, od razu widać, które cebule ja sadziłem.
<laughs> No tak, te piękne, dorodne, tak jak tamta, czy ta tutaj, to sadził mój mąż i one są takie piękne jak i on. <laughs> Bo te mikrejsze takie, no to już ja sadziłam. Niestety, trzeba się do tego przyznać głośno i wyraźnie. Sucharki już bardzo ładnie mi tutaj zakwitają.
One już bardzo ładnie zasuszone zrobione.
Mąż mi zawsze się tutaj śmieje, że one ładnie wyglądają, bo są już zasuszone. E, a o co chodzi? Słuchajcie, ja generalnie uwielbiam kwiaty doniczkowe, ale zapominam, <laughs> ale zapominam je podlewać.
Tylko niekoniecznie podlewa.
I wiecie co? I później jak taki kwiatek na oknie już go trafi, to ja go zawsze z góry, bo nie chciało mi się z piętra schodzić, to wyrzucałam go na trawnik. A mąż mówi, o, kolejny kwiatek zginął na, na postępujące suchot... Nie. Kolejny kwiatek padł na postępujące... Jak to było? Kolejny kwiatek padł na galopujące suchoty.
Na chorobę genetyczną. Na chorobę genetyczną.
<laughs> Chorobę genetyczną. A ja kiedyś wypaliłam i mówię, nie, to jest taka choroba genetyczna, że te kwiatki giną. I on teraz mówi, że galopujące suchoty bądź choroba genetyczna. <laughs> Fasolka już jest ładna. Dzisiaj y, parę poderwę. Ugotuję, zobaczę, jak ona będzie smakowała, bo mam ją pierwszy raz. Też dostałam od kogoś z widzów taką z tym orzełkiem i ciekawa jestem, czy ona nada się do gotowania z bułką. Podejrzewam, że tak, bo strąk jest bardzo ładny, kształtny. Mm. O, tutaj już są ładne strączki. Także myślę, że będzie fajna. Ja preferowałam zawsze fasolkę żółtą, ale ta też jest, widzę, bardzo ładna. Tu są te maliny, chciałam Wam jeszcze pokazać, które żeśmy przywieźli z Bieszczad i to są maliny szlachetne, które owocują w lecie. I tak jak żeśmy je wykopywali, one już miały dosyć duże pędy. Zastanawiałam się, czy one mi przeżyją, jak one będą się zachowywały. To, że od korzenia wypuszczą, to wiedzieliśmy od razu, ale myślałam, że gdzieś przechorują, a one bardzo ładnie puściły. I tutaj Edziu gdzieś kwiatki widział na nich. Gdzie ty widziałeś, że one kwitną?
A to ja się pomyliło to tak.
Aha, <laughs> pomyliło się. Tutaj rdest wylazł. Od razu go usunę, żeby mi się tu nie wysiał na ogrodzie. I mnie tu, to ty mnie tutaj pod bambuko załadowałeś, że maliny kwitną. A ja taka podjarana przyszłam, mówię, wow, maliny będą kwitły, te szlachetne. I tak się cieszę. A tu guzik. <laughs> Ale tutaj za to kwitną. To są malinki te, które zamawiał Krzyś dla siebie i też namówił mnie, ja sobie tutaj również, znaczy się on zamówił, przy, przyszły i tutaj z Edziem żeśmy je posadzili. Jest fioletowa, żółta i nie wiem jeszcze jaka. Dwie mi się, trzy mi się nie, nie przyjęły.
A mąż skubie buraki.
Na sałatkę.
Na sałatkę, dla kur, nie na sałatkę. Mamy kury, także tutaj wszelka zielenina z ogrodu jest do skarmiania im zanoszona, a że nie są stosowane żadne opryski, żadne to, także mamy sto procent pewności, że kurki będą szczęśliwe, a jajeczka od takich kurek, słuchajcie, to już jest w ogóle poezja. My uwielbiamy jajka, także nieraz jak się zaweźmiemy, to są trzy razy dnia. <laughs> Aż mój mąż mówi, że wiesz co, już byś zmieniła menu, bo będę niedługo gdakał jak te kury. <laughs> Ale jeszcze nie słyszałam, żeby gdakał. Ale piał z zachwytu już tak jak kogucik. <laughs>
To tam,
Kochanie, jak to z tobą jest?
to by to słoneczko chyba jej zaszkodziło. To by
<laughs> Nie, słoneczko akurat nie mi nie zaszkodziło. <laughs> Ja...
za dużo na słoneczku przebywa.
Nie, nie przebywam. To chyba, chyba przebywanie z tobą tak na mnie wpływa, że tutaj wiesz. <laughs> Ojejku, dobra. Mąż skubie buraki, a ja idę brać się dalej. Mamusia tam też coś działa. W rzodkiewce chyba, rzodkiewkę przerywa. No i co? Jedziemy na kawę. I kolejny dzień minął pracowicie. Edzio pojechał już do domu. Trochę tutaj żeśmy robili, popodlewaliśmy rano wszystko. Później oczywiście była kawa i po południu dalej tam pomidory. Dzisiaj robiłam, teraz chcę troszkę tutaj pietruszki urwać, żeby suszyć. I mam dość, wiecie, zmęczona dzisiaj jestem już tak, że mówię do mamy, właściwie mama do mnie mówi, jedziemy do domu z taką nadzieją. Ja mówię, jedziemy, bo już padnę tu na tym ogrodzie. Mówię, nie odbieram już żadnego telefonu, nie chyba odpisuję na żadnego es em es-a, po prostu wykąpać się i w ciszy położyć się spać. Najlepiej tutaj. Tak mi się marzy mieć tutaj taką altaneczkę i wśród traw, tutaj wśród przyrody wypoczywać nawet w nocy, tak, ale by było fajnie. Wieś jest piękna, słuchajcie. Jest cicho, jest spokojnie, z dala od tego takiego miejskiego gwaru, huku, harmideru. Jest, można powiedzieć, harmonia. I wiecie co? Taka ironia losu, bo nawet dzisiaj żeśmy rozmawiali, że jeszcze nie tak dawno, cofnąć się wstecz, piętnaście lat temu, dziesięć lat temu, ludzie nagminnie uciekali ze wsi do miast, wstydzili się po prostu tej wsi. Wiele osób E, można powiedzieć, sześćdziesiąt procent społeczeństwa wiejskiego wstydziło się w ogóle przyznać do tego, że pochodzi ze wsi, że ma korzenie na wsi. E, wstydziło się kupić produkty u rolnika, chodzili do marketu, to było takim prestiżem, oznaką statusu społecznego kupić coś w, nie wiem, Intermarché, Lidlu, Tesco, a nie u rolnika. Gdzie u rolnika? Ja się wypisuję z tego, ja nie mam ze wsią nic do czynienia. Tak niestety było. Nawet w rodzinie to miałam. Nie ma co ukrywać i podejrzewam, że każdy z Was też. też. A dziś jest boom na wieś. Wszyscy chcą na wieś. Jest takim z kolei znowu prestiżem być na wsi, mieć rodzinę na wsi, przyjechać, odpocząć sobie na wieś, troszeczkę poprzebywać wśród łona natury. I jest walka wręcz o takie zdrowe produkty rolne, tak jak ja mam na przykład tutaj. Każdy chce te produkty mieć. Wszystko jest okej, tylko że wielu zapomina, że na wsi żyją również ludzie. Ludzie, którzy na tej wsi pracują, którzy z tej wsi żyją i jeżeli ktoś przyjeżdża z miasta, on myśli, że będzie miał ciszę, spokój i bardzo często, co słyszę, zaczyna im przeszkadzać krowa, zaczyna przeszkadzać kombajn, zaczyna przeszkadzać rolnik, który jedzie ciągnikiem, bo on chce odpocząć. Wybuduje sobie domeczek na wsi i jest panem tego świata. Zaczyna ustawiać ludzi, którzy mieszkają tutaj z pokolenia na pokolenie, że nie wolno o tej godzinie hałasować, bo jest cisza nocna. Na wsi nie ma czegoś takiego jak cisza nocna, zwłaszcza dla rolnika, bo jeżeli są żniwa, pracuje się dopóki rosa nie spadnie. Jest to pierwsza, druga, trzecia w nocy. Jeżeli jest, są sianokosy, zwozi się siano również, dopóki tylko rolnik da radę. Także nie ma czegoś takiego jak cisza nocna. I to jest takie właśnie tutaj, mówię to, żeby gdzieś może trafić do wielu, że nie tędy droga. Wieś to jest takie samo miejsce jak i miasto, tylko różni się tym, że mamy więcej zieleni, więcej ciszy, więcej kontaktu z przyrodą, spokojniej, bo nie ma całego tego przemysłu, nie ma całej tej aglomeracji takiej zabudowanej. No mamy tutaj, można powiedzieć, bardzo dobre warunki, bardziej komfortowe psychicznie niż w mieście. To nie ma, nie ma co dyskutować, ale weźcie to pod uwagę naprawdę, że na wsi też żyją ludzie, którzy chcą żyć, chcą po prostu pracować i nie należy tego uniemożliwiać. No i przewartościować sobie takie coś, dlaczego ktoś jeszcze powiedzmy dziesięć piętnaście lat temu tej wsi wstydził się, A dzisiaj tej samej wsi, której się wstydził, pragnie. To jest takie zmienność losu i może taka ironia troszeczkę, taka lekcja pokory, lekcja nauki. Myślę, że tak. Słuchajcie, będę się z wami dzisiaj żegnać. Tutaj już czeka moja limuzyna. <laughs> Staruszek świat, można powiedzieć, który swoje już wysłużył i nadal nam tutaj wiernie służy. Jest pełnoletni, także osiemnastkę już obchodził <laughs> dawno. No i cóż, jadę do domu odpoczywać, bo już szczerze mam dzisiaj dosyć. Trzymajcie się, do następnego!